Sponsorem programu jest Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Dzień dobry, z tej strony Wąsek Paweł, syn Grażyny i Krzysztofa. Dzisiaj mieliśmy pierwszy dzień polskiego turnieju, kwalifikacje w Wiśle. Dzień zaczął się całkiem, całkiem przyjemnymi dwoma skokami w treningu. Oba za punktem K. Były mocno spóźnione, ale gdzieś tam jeszcze udało się jakieś sensowne metry oddać. Chcieliśmy to poprawić na kwalifikacje, żeby wyszło lepiej, ale oczywiście poszło to w drugą stronę. No i tak trochę fartownie przecisłem się do tego konkursu. Totalnie mi nie wyszedł ten skok, bardzo mocno był spóźniony. Do tego nie najlepsze warunki, ale no, szczęśliwie udało się do konkursu dostać, także mam nadzieję, że jutro wszystko na spokojnie przeanalizujemy i znajdziemy jakieś rozwiązanie, jak te skoki polepszyć i że w niedzielę będzie to wyglądało dużo lepiej. Co do rozbiegu ciężko mi powiedzieć, bo dawno tu nie skakaliśmy, a jesteśmy tutaj jakby po Bischofshofen, gdzie wiadomo, ten próg jest zdecydowanie inny niż na wszystkich innych skoczniach, więc na pewno czucie tego samego progu jest dzisiaj dziwne, ale tak zawsze było, więc wydaje mi się, że tu jakichś dużych różnic nie ma. Różnice gdzieś dopiero pojawiają się za progiem, za odbiciem, gdzie teraz ta bula jest trochę podniesiona, wydaje mi się wydłużona i ta wysokość przelotowa w pierwszej fazie lotu jest bardzo niska, ale później za bulą gdzieś nabiera się tej wysokości, niekoniecznie ja dziś w kwalifikacjach, ale <laughs> generalnie tak się nabiera i ja bardzo lubię taki typ. Przypomina mi to skocznię w Łabajowie, gdzie trenowałem za młodu i to była moja ulubiona skocznia właśnie gdzieś, gdzie za bulą się, tak nazwaliśmy to, winduje. Także mi jak najbardziej przypadła do gustu i na pewno chciałbym tu sobie jakiś wolny trening odbyć, żeby można było się pocieszyć skokami.